Cześć, chciałam Wam nagrać film z rzeczami, które kupiłam ostatnio niedawno, sierpień, wrzesień. No i nagrałam go, ale się nie nagrał. Nie wiem dlaczego, pierwszy raz mi się tak zdarzyło, więc jestem trochę zła. Więc będzie szybszy niż sądziłam, o ile w ogóle się zapiszę, bo nie wiem, co to się stało. No nic, spróbuję jeszcze raz, ale no mówię, będzie szybszy. Kupiłam sobie ostatnio w Pepco tą bluzkę. Ona jest taka cieniutka, 95% bawełny, 5% elastanu, kosztowała 30 zł. Do tego kupiłam sobie w Pepco właśnie taką torebeczkę, którą szukałam już jakiś czas, żeby była czarna, ale żeby miała złoty zameczek. I znalazłam właśnie w Pepco za 3 dychy, bo w innych sklepach, jeżeli znajdowałam, to były bardzo drogie, więc tak jak mi się podobały, to były drogie, więc tą sobie kupiłam i jestem z niej bardzo zadowolona. Tutaj zameczek jest, tu jest zameczek, w środku jest jeszcze taka kieszonka na jakąś mniejszą rzecz typu gumy na przykład. Dobra. Kupiłam sobie buty, które już Wam kiedyś pokazywałam. Buty firmy New Balance, Adidasy, jestem z nich super, super zadowolona. Były drogie, to fakt, ale mam nadzieję, że będą mi długo służyły. Na ten moment służą mi świetnie. Kosztowały 430 zł i zamawiałam je na stronie e-obuwie. I naprawdę są fajne. Na tej stronie też, jak teraz sprawdzałam, jaki koszt był tych butów, bo nie byłam pewna, 440 zł, to sobie przypomniałam, że jeszcze kupiłam japonki wtedy. Japonki takie gumowe firmy Ipanema. Tutaj są troszkę bardziej twarde niż te, co miałam poprzednio. Tamte były z Sinsaya za 20 zł, były super, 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 ale mi się rozkleiły na wakacjach. Te są takie nieco bardziej eleganckie. Tu może być jakiś krem, <laughs> bo widzę, że się tak świeci. A ja generalnie w tych butach chodzę raczej po domu. I kosztowały 60 zł. No powiem Wam, że wcześniej to się tak nagadałam, <laughs> tak się nagadałam, że 20 minut, a tutaj już widzę, że mi się kończą powoli rzeczy. <laughs> A no widać, da się szybciej nagrać po prostu. Mam nadzieję tylko, że to się zapisze. Tutaj jest koszula, którą kupiłam sobie niedawno razem z kilkoma parami jeansów z H&M-u, z którymi nakręcę shorta, bo będzie mi łatwiej, bo będzie w pionie, o ile się zapisze. Bo tam są różne modele jeansów i wydaje mi się, że w shorcie to będzie lepiej widoczne niż w filmie. No i też będę mogła go wrzucić na Instagram. I to jest koszula, słuchajcie, 80% wiskozy, reszta poliamid i ona jest rozmiar S, ale jest napisane, że jest oversize i ona jest na mnie za duża, ale jeszcze ją zostawiłam na chwilkę, bo ma do mnie siostra wpaść, coś pożyczyć na wyjazd, więc może sobie przymierzę, może na nią będzie fajniejsza, bo generalnie jest bardzo fajna.
Ma tutaj takie paseczki i tam właśnie w tym poprzednim filmie mówiłam, że bardzo mnie ciągnie ostatnio do takich kolorów róż, czerwień. Mimo tego, że jest jesień, więc bardziej tak w burgund, w brąz bym szła normalnie, bo teraz burgund w ogóle jest bardzo modny, w zieleń czy coś, a teraz mnie właśnie ciągnie do takich połączeń kolorystycznych róż, czerwień i zastanawiam się, czy sobie takiej jakiejś nie wziąć podobnej, ale na przykład z różowymi paseczkami albo czerwonymi. Najlepiej jakby były różowo-czerwone, no ale nie wiem, czy taką znajdę. Ale taki sweter mi się marzy, wiecie? Gdzieś na pewno kiedyś widziałam, bo bym sobie sama tego nie wymyśliła, że był różowy sweter, taki kardigan w czerwone serduszka. Ale jak wpisuję taką frazę w internecie, to dokładnie takiego mi nie znajduję, więc nie wiem, gdzie ja to widziałam. Ale jeżeli byście kojarzyli coś takiego, <laughs> to proszę dajcie znać. Spróbuję to zaraz przymierzyć. Tutaj jest kolejna rzecz, której ja sobie sama nie kupiłam, tylko kupiła ją sobie moja teściowa, mama Piotrka, ale jest na nią za mała. Kupiła z wyprzedaży, to jest rozmiar L i to jest Sinsay. I ona ma podszewkę. Podszewka jest w 100% z bawełny, a to jest bawełna i poliester, ale taki bardzo miły. Nie czuć, że to jest poliester. Bardzo fajna, ma rękaw 3/4, jest taka ażurkowa. Super, super. Raz w niej byłam. Pachnie w ogóle ładnie po praniu. No a później lato się troszkę skończyło, więc to już wszystkie rzeczy są pochowane do kartonu, które Wam teraz pokażę. I tu jeszcze jest sukienka, którą kupiłam na wyprzedaży w H&M-ie. Była przeceniona z 53 zł na 31 zł i ona jest jak taki długi podkoszulek granatowy. Granat ja zwykle rzadko noszę, ale ta sukienka jest super. Jest bardzo wygodna, byłam w niej na takiej wycieczce na zamku i było mi super wygodnie. A tutaj jeszcze ma taki z tyłu rozpierdek. I ona jest, sprawdzałam tamtym razem, jak nagrywałam, ale nie pamiętam. Wiskoza, elastan, bawełna. Najwięcej jest wiskozy, nie, najwięcej jest bawełny, 78%, 18% wiskozy, 4% elastan. Bardzo, bardzo fajne. Tutaj widzicie, ona ma szew. Jak ja ją poprasowałam, to tutaj się taki paseczek zrobił, ale to jak się to założy na ciało, tego nie widać. I ostatnia rzecz, film będzie trwał 10 minut, <laughs> zamiast 25. To są spodenki, w których jeszcze nie byłam, ale kupiłam je właśnie, udało mi się dorwać na wyprzedaży, a na liście miałam beżowe i czarne. I zaraz Wam powiem, ile za nie dałam, bo znalazłam paragon. I one są takie beżowe, beżowe i widać, że są z takiego lnu, bo wiecie, mają takie, no widać to, wiecie, takie jak papier trochę z recyklingu. I one są z firmy New Yorker, rozmiar 36. Tutaj mam metkę, bo znalazłam, bo ja oczywiście odcinam takie rzeczy. Mnie denerwują, zwłaszcza w jasnych rzeczach. Że te metki takie długie są i w jasnych spodenkach to wiecie, na pół tyłka widać tą metkę. Tu jest 85% wiskozy, 15% lnu. Myślę, że jak na New Yorkera jest to świetny po prostu skład. I one kosztowały na początku 84 zł i 95 groszy, a ja je kupiłam za 49 zł i 95 groszy. Mam nadzieję, że nie przytyję do przyszłego roku i będą na mnie dobre. <laughs> A jeżeli przytyję, to będę miała granatowe, te, które są na mnie za duże. <laughs> Tak się to zmienia po prostu w ciągu roku u mnie, że raz SK, raz MK, raz SK, raz MK i tak cały czas. I tyle. Tyle. Przymierzę i Wam pokażę. Teraz pauzuję ten film. Mam nadzieję, że się zapisał. Jeżeli się nie zapisał, to już trzeci raz go nie nagrywam. Na pierwszy rzut spodenki. Chyba się nagrywa. Takie są bardzo, bardzo milusie, fajniusie i jestem z nich mega zadowolona. Ja myślałam, bo to pojechaliśmy sobie do Mielca, do galerii, tam jest siłownia, Piotrek chodzi na siłownię, a ja sobie wtedy chodzę po sklepach, bo ja to taka mało siłowniana jestem. I tak wątpiłam, że uda mi się jeszcze coś tam wyprzedaży w ogóle trafić, a tu są jeszcze. I ostatnio też byłam w zeszły czwartek, bo dzisiaj jest poniedziałek 23. Byłam w czwartek z moją siostrą tak wieczorem, wieczorem w Bonarce w Krakowie. I wiecie co, w większości sklepów już nic nie było. W TK Maxie trochę było, ale wiecie, tam to jest zawsze mnóstwo tych rzeczy i przeglądania na 3 godziny. Natomiast dużo było w Reserved rzeczy letnich, więc gdybyście na przykład jeszcze gdzieś tam na lata jechali czy coś i nie mielibyście jakichś rzeczy, to w Reserved jeszcze są. I mierzę dalej. Już mierzę dalej. To jest ta koszula, ona jest taka lekko śliska. No ale wiecie, sporo, sporo za duża. O wiele za duża. Taka dłuższa, jakbym miała... Ona jest bardzo fajna, więc zastanawiałam się w sumie, czy nie zamówić sobie po prostu mniejszej, czyli XS-ki, ale troszkę droga. Wydaje mi się, że 80 zł za koszulę to jest jednak sporo. Ja Wam zaraz powiem, co to tutaj jest w ogóle. 80% wiskozy, reszta poliamidu. Ja Wam to mówiłam. Tak, mówiłam Wam. Fajna jest, jest taka troszkę zimna. Taki ma ten materiał śliski. Ale no bardzo ładna, tylko były jeszcze jakieś dwa inne kolory. Taki beżowo-biały i jakiś tam jeszcze szaro-biały, coś takiego. Ale no za duża jest tam, nie za duża, sporo za duża. Jakbym na przykład na to chciała sweter założyć, to on by mi się tak tam zwałkowało to wszystko pod spodem, więc nie, nie, nie. Zobaczymy może mojej siostrze, chociaż ona jest ode mnie niższa, więc chyba też niekoniecznie. Tutaj jest sukienka, koszulka, sukienka, długa koszulka. Tu tak jak mówiłam, albo nie wiem, czy właśnie miesza mi się, w którym filmie to mówiłam, tutaj jest taki pasek, on jest, bo z tyłu jest taki krążek jakby przez środek i to jest od prasowania chyba. <clears throat> To mnie chyba bierze. <laughs> Pójdę do tyłu. W ogóle dużo ludzi mi mówi, że ja raz byłam tylko w tej sukience, ale słyszałam, że szczupło w niej wyglądam bardzo, więc może ona jest wyszczuplająca. <laughs> Na pewno jest bardzo wygodna, delikatna i jestem super z niej zadowolona. I tu widać, że rozmiar rozmiarowy jest bardzo nierówny, bo tamta sukienka była S-ką, a to jest L-ka. Gdyby była M-ka, to już byłaby na mnie za mała. To jest Sinsay, więc tutaj rozmiarówka jest troszeczkę inna. Tak jak mówiłam, rękawki 3/4, tutaj jest taki dekolt, guziki. Ona jest niewyprasowana, więc przez to widać podszewkę. Jak się oddalę, będzie widać podszewkę, natomiast jak się ją wyprasuje, to wtedy tej podszewki nie widać. Jest naprawdę bardzo, wydaje mi się, dobrej w miarę jakości jak na Sinsay. Super się w niej czułam. Też raz w niej byłam, mówię, już teraz nie ma pogody na takie rzeczy. Naprawdę, naprawdę bardzo fajna. Się zakręciłam, że mi się wywaliła. No i to jest wszystko. To się myje. Miałam jeszcze dzisiaj nagrać tego reelsa z tymi jeansami, ale już tak jestem wkurzona na ten filmik, że się tak nagrałam, nagrałam i się skasował, się nie nagrał, że te jeansy to kiedy indziej nakręcę. Zwłaszcza, że jeden rozmiar zmieniłam na inny, bo są na mnie sporo za duże, a chyba je zostawię. Więc to na dzisiaj chyba wszystko. Też jak wróciłam właśnie z pracy, to sobie myślę tak, nie chcę mi się dzisiaj nagrywać tego filmu. Dzisiaj miałam ciężki dzień, a potem sobie myślę, kurczę, każdy dzień jest taki sam. <laughs> Więc jak dziś tego nie nagram, to już będzie zima i letnie sukienki nie bardzo. Także zmobilizowałam się, nagrałam i to 2 razy. Także <laughs> zapraszam i do następnego. Następnym będzie Reels z jeansami. A jeszcze na pewno będzie zamówienie z Avonu, bo sobie zamówiłam kilka rzeczy takich dla siebie, a dawno nie zamawiałam. Takich chyba ciekawszych niż zwykle i będzie na pewno przegląd katalogu, co tam jeszcze będzie, nie pamiętam, coś tam planowałam, mam w kalendarzu zapisane. Także tyle. Dziękuję Wam bardzo, życzę Wam miłego tygodnia. Jeżeli ktoś to dzisiaj ogląda, nie wiem, czy ja to w ogóle dzisiaj wrzucę. Może? Zobaczymy. To papa. Cześć!